Taki duży, taki mały, może święty być. Taki gruby, taki chudy, może święty być. Taki ja i taki ty, może święty być. Taki ja i taki ty, może święty być. Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda, Kocha bliźniego jak siebie samego. Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda, Kocha bliźniego jak siebie samego. Taki duży, taki mały, może święty być. Taki gruby, taki chudy, może święty być. Taki ja i taki ty, może święty być. Taki ja i taki ty, może święty być. Kto się nawróci, ten się nie smuci, bo każdy święty chodzi uśmiechnięty. Tylko nawrócona jest zadowolona. Każda święta chodzi uśmiechnięta. Taki duży, taki mały, może święty być. Taki gruby, taki chudy, może święty być. Taki ja i taki ty, może święty być.
Stop, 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 stop. Stop, stop, imdzia, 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 imdzia. Śpiewajcie do mikrofonów, bo ja słyszę bardziej, jak tam chłopacy tupią, niż wasze głosy. Dobra? Celina, gdzie jest mikrofon? Pokaż paluszkiem. Bardzo dobrze. Do tego mikrofonu śpiewamy. Uwaga, refren, tak? I raz, i dwa. Do mikrofonu razem!
Taki duży, taki mały, może święty być. Taki gruby, taki chudy, może święty być. Taki ja i taki ty, może święty być. Taki ja i taki ty, może święty być. Nic nie potrzebuje, zawsze się raduje, bo święta załoga kocha tylko Boga. Nic nie potrzebuje, zawsze się raduje, bo święta załoga kocha tylko Boga. Taki duży, taki mały, może święty być. Taki gruby, taki chudy, może święty być. Taki ja i taki ty, może święty być. Taki ja i taki ty, może święty być.
Hej!
Hej go! Hej go! Hej go! Hej go! Hej go! Hej go!
Uwaga! Przedstawię wam teraz nieświętych z naszego zespołu. Śpiewa z nami tak. Nieświęta Emilka, nieświęta Celina, nieświęta Gabrysia, nieświęta Matylda, nieświęta Marysia, nieświęta Tosia, nieświęta Oliwia, nieświęty Ignacy.
Uwaga! Robimy konkurs. Chcecie nagrody? Mamy płyty, mamy płyty. O, mamy płyty. Dobra, Bruno, idź do przodu. Uwaga, konkurs jest bardzo prosty. Muzycy grają melodię zagadkę. Kto wie, jaka to melodia, podnosi rękę, dobrze odpowiada i wygrywa płytę. Pierwszą zagadkę gra na skrzypcach nieświęta Michalina. Kto wie, podnosi rękę, wygrywa płytę. Tak zadymiliście, że ludzi nie widzę. Nikt nie wie? Super. Dobra, a to